Czym tak naprawdę są nasze emocje? To nic innego jak MMS-y lub SMS-y od Twojej duszy do Ciebie. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, czym tak naprawdę są emocje. Mówione nam było, że emocje to coś, co nam się przydarza, coś, co się pojawia, coś, na co realnie nie mamy wpływu, możemy ewentualnie na nie reagować. I tutaj jest dla Was taka duża niespodzianka. Otóż nie. <laughs> Nie, to jest to na setkach już sesji moich. W jaki sposób działają emocje, opowiadam konkretnie do sedna, do rzeczy, co to w ogóle jest. Emocja to nic innego jak konkretny SMS od Twojej duszy, który, jeżeli jest to emocja, nie wiem, radości na przykład, no to mówi Ci co? Super, zajebiście, rób tak dalej, dostajesz emotkę z <laughs> łapkami do góry. Ale emocja, która jest odczuwana przez Ciebie jako coś niemiłego, coś niefajnego, jest niczym innym jak alertem CRB. To jest taki SMS od Twojej duszy, który mówi: zwijaj parasol, bo idzie tajfun. I my nie nauczeni byliśmy tak naprawdę rozpoznawać tych emocji, nie uczeni byliśmy rozumieć, co za nimi stoją. Jesteśmy uczeni uwalniać emocje, rozpoznawać je w kontekście, czym one są, jak na nas wpływają, w jaki sposób możemy je udrożnić, ale czym one są de facto, o czym one nam mówią. Podam Ci to na przykładzie. Jedną z najczęstszych emocji, która pojawia się w autosabotażu, jest emocja bezsilności. Fantastyczna emocja. <laughs> Moje klientki i klienci śmieją się, że ja jestem szurnięta, bo jak ja wahadłuję i wychodzi mi wahadełkiem, że w Twoim autosabotażu główną emocją, która siedzi, to jest emocja bezsilności, to ja się jaram jak fajerwerka. <laughs> Mówię, ty jesteś nienormalna, o co tobie chodzi? Ja mówię, poczekaj, zaraz ci powiem, jaki to jest cudowny komunikat od Twojej duszy. Co on tobie próbuje powiedzieć? Otóż bezsilność jest niczym innym jak komunikatem od Twojej duszy. Stój, w spryt wejdź, wyjdź z tej siły, wyłaź stamtąd, przestań się siłować. O co tobie chodzi? Po co ty się siłujesz? Ty masz być sprytny. Nam spryt został przyklejony do cwaniactwa, do nadużywania kogoś, do bycia takim śliskim i niefajnym. A tak naprawdę spryt jest niczym innym jak cudownym uruchomieniem Twojej intuicji, wyobraźni i Twojego rozsądku. Nic innego. I kiedy Ty czujesz bezsilność, to jest sposób Twojej duszy na powiedzenie Tobie stop.
Ty się nie siłuj, ty nie kreuj energii siły, bo ona ci do niczego nie jest potrzebna. Ty potrzebujesz być tylko sprytny, odrobinę, <laughs> naprawdę wcale dużo nie trzeba. I my nie uczeni jesteśmy rozpatrywać emocji w taki sposób. Uczeni jesteśmy tego, że ona nas obezwładnia. Mamy się jej poddać, mamy ją uwalniać, wyrzucać, nie wiem, przeżywać i tak dalej. A to jest tylko SMS. To jest tylko SMS. I następnym razem, <laughs> jak ty poczujesz bezsilność, to ty nie stawiaj jej oporu. Ty sobie zastanów się, o, proszę. <laughs> Moja dusza wysłała mi wiadomość. Dziękuję bardzo. Zapomniałam się. Zapomniałem się. Znowu wlazłam w siłę. Po co? Jaki jest sens tej siły? Nie masz się w życiu z niczym siłować. Przecież to ty je kreujesz. To też jest komunikat pod tytułem, że ty przestałeś kreować. Ty zacząłeś reagować na rzeczywistość, a nie ją kreować. I nie chcę wchodzić oczywiście w jakieś takie, wiecie, new age'owe koncepcje. Ja ci krok po kroku wytłumaczę, o co tutaj kaman. Rozbijemy każdą emocję i z tego miejsca, <laughs> cudownego miejsca, w którym już czuję, że ci tam zawibrowało. Zapraszam cię na wspaniały webinar. Webinar to będzie masterclass, dwugodzinny masterclass, w którym rozpracujemy każdą emocję. Nauczę cię rozpoznawać, jaki SMS, jaki alert CRB dostajesz i co on de facto znaczy. Pracuję z moimi klientami już bardzo długo na ten temat, w kontekście emocji, autosabotażu i co one oznaczają. I nie ma nic, uwierz mi, nic bardziej uwalniającego, puszczającego twój hamulec ręczny, niż zrozumienie, co stoi za twoimi emocjami. One nie są przypadkowe. <laughs> Nie ma takiej opcji. Nic w twoim życiu nie jest przypadkowe, nic cię nie dopada i nic sobą nie włada. Więc ty nie musisz nic uwalniać. Jak ty coś uwalniasz, to jednocześnie co afirmujesz? <laughs> Że jesteś uwięziony, a nie jesteś. Twoje emocje to nic innego jak konkretne komunikaty od ciebie do ciebie. Trzeba tylko umieć je odczytać. Nas tego nie uczono. Nas tego nie uczono. Nam mówiono, że o, czujesz emocje, no to i tak jesteśmy już krok do przodu, bo przynajmniej umiemy je rozpoznać. Czegoś, czego nasi rodzice, nasi dziadkowie w ogóle nie potrafili. Oni potrafili nazwać 5-6 emocji i to by było na tyle. My teraz już mamy dużo bogatszy słownik emocji. Co z tego, jeśli pomimo tego słownika nie umiemy rozszyfrować, co on do nas mówi? I tutaj właśnie z tego miejsca zapraszam Cię na ten webinar.
No dobra, jeszcze by wypadało powiedzieć, kiedy to się odbędzie. <laughs> 3 grudnia o godzinie 18:30, to jest środa. Webinar będzie oczywiście, ten masterclass będzie nagrywany, więc zapraszam Cię serdecznie do tego, żeby tak czy śmak swoje miejsce na nim wykupić, a potem ewentualnie móc sobie to odtworzyć. Będziemy też na żywo wyłapywać na koniec webinaru jakieś tam chętne osoby, które chciałyby sprawdzić, co siedzi, jakie emocje główne w nich siedzą i co możemy uwolnić i tak dalej. Natomiast no, rozpracujemy. Ja Wam podam główne, takie naprawdę, no to będzie konkret. <laughs> Od razu mówię. Kto u mnie bywa na webinarach, to wie, że u mnie nie ma ściemy i nie ma żadnego sprzedawania pierdololo na koniec. Jest konkretna robota do zrobienia, więc ja chcę ją robić. Dlaczego? Dlatego, że Was jest tak dużo, że ja nie jestem w stanie Was wszystkich przyjąć. <laughs> To jest moja motywacja też częściowo, bo jest Was taki ogrom, tak mnie prosicie i pytacie o sesję, a ja nie jestem w stanie Was wszystkich obsłużyć. Więc jedyny sposób na to, żebym mogła Wam realnie Was wesprzeć w tej drodze, to dać Wam narzędzia. I właśnie ten masterclass jest takim narzędziem. Narzędziem do tego, byś umiał, umiała rozszyfrować Twój alert CRB. Co on Ci mówi. <laughs> Bilety znajdziecie na mojej stronie. Jak wejdziecie sobie na anaviaveda.pl i wejdziecie w zakładkę kursy i szkolenia, to tam na dole strony jest link przekierowujący do zakupu webinaru. Mam nadzieję, że z Wami się zobaczę na nim. Naprawdę będzie moc. Będzie moc i gwarantuję Wam, że dowiecie się rzeczy o emocjach, których nikt wcześniej nigdzie Wam nie powiedział, a są niezwykle transformujące. Więc jeśli macie oczywiście pytania, to piszcie. Jeżeli czujecie, że warto podzielić się z kimś tym filmem w kontekście chociażby tego, że nie potrafi uporać się ze swoimi emocjami, nie do końca rozumie, o co tutaj chodzi, to serdecznie polecam przesłać to komuś, kto może być po prostu według Was w takiej potrzebie. Tymczasem pięknego dnia Wam życzę. No i do zobaczenia na sesjach, na filmach, <laughs> na spotkaniach online. Mua.